Mieliśmy zwiedzać Paryż, tam gubisz się. Teraz to z nią ulejesz. Może jej pokaż Wietnam, bo w nowy rok zamknęli wam nasze fo. A ja będę się śmiać, wsiądę w samolot Azja Air, polecę na zachodni brzeg. A ja cała w łzach, zadzwonię w lipcu, powiem, że złamane serce jest okej.
Teraz jest sucha słoma. Teraz jest popiół. Jęczmień ładny. Już zielony nie jest. Prasa uszykowana wczoraj. Walczyliśmy do dwadzieścia po dziesiątej, od szesnastej. Najgorzej było zdjąć łożysko napędzające wały i pasy, bo po prostu wymieniliśmy jedno wcześniej. Chcieliśmy wymienić drugie również. No i nie obyło się bez y, zniszczenia tego, co wymieniliśmy i wypalenia go nawet, bo nie dało się po prostu y, wyciągnąć tego wału. Ale koniec końców udało się wszystko spasować. Gra gitara, prasa chodzi cichutko. Y, w częściach wyszło drogo, bo wiadomo, jak są części do krony. Także yy, co tam jeszcze było? Pokażę wam, na prasie wam później pokażę. Poniedziałek, dzisiaj jest sobota. Ku, Kuby jęczmień czaskają. Pan Stachu też tam jedzie jęczmień. Także tam jeszcze jakiś kombajn, także kombajny ruszyły.
Ja się tak właśnie obracałem, mówię, kurwa, czy ja gdzieś mam już napchane tej słomy, że nie może ujechać, nie? Teraz na A masz, bo tam trochę cofałem.
Środkiem jechać?
No, środkiem się. Albo ja i za szybko zmieniam te biegi.
A może na C powinieneś jeździć, bo on na C ma większą petę.
A może na C. No i na takim C trzy na przykład było dobre chyba. Ej, bo...
Dobra.
Poczekaj tego.
Dobra, no. Nie wiem, czy do końca, czy tutaj? Trzeba nawrócić.
Możesz tutaj, tylko mówię, te rzędy musisz na maksa opuścić swoje.
Gdzie tu się kurwa opuszcza?
Tam tym ostatnim możesz. I chyba w y, drugą stronę chyba.
Ale...
Nie rozjebuję. Szkoda by było.
Dobra, jest.
Ja zawsze patrzę, czy kołem tych kurwa węży nie wyrwę, bo to tak wszystko blisko jest.
No.
Trochę chujowo ci tu zrobiłem, że naprzód wziąłem, bo teraz nie będziesz widział. I na A sobie teraz podjeżdżaj, bo tak widziałem, że na A dwa jest najbezpieczniej. Wtedy nie musisz gazu.
Kurwa, ale się ciągnie pod tym.
No, bo teraz masz znowu opuszczone, nie? Musisz podnieść.
No. Tylko czy ja podnoszę? Podnoszę.
Kurwa, pamiętam, że kiedyś u was tak zrobiłem tą dziesiątką, z porterą chyba.
Nie, dużo się nie napchało.
To chłopie, kurwa, no normalnie się zatrzymał ciągnik i ani do przodu, ani do tyłu, nie?
Tak?
Pod przyczepą się tak zajechało.
No ale to może na pszenicy, bo na tym to...
No, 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 tu przy tym rowie, nie? Koło chaty. No więc mówię, kurwa, co się dzieje, nie? Co on chce, no. Halo. Aha, no dobra, nara.
Co?
Możesz stanąć i poczekać, aż od rurę otworzy. I to jeszcze tak będziesz musiał, kurwa, uważać. Za bardzo żeś podjechał. Musisz jechać jednym kołem po słomie. Jest git. Nawet wolniej on jedzie niż my.
Chuja widać.
No chuja.
<laughs> Tutaj mam taką, taki prześwit, nie?
No.
Nie, by trzeba do Jurka zadzwonić, żeby on przyprowadził tą przyczepę.
Dobra, L C D S A.
No, mogę wam z dworu jeszcze pokazać, bo ojciec wsiadł się ze mną zmienił. Jak ona idzie cichutko, nie? Jak na taką prasę, która nie jest pasowa. I jak elegancko idzie. Ale grzeje, ja pierdzielę. O, Zosia trzyma drona i jeszcze puścimy drona na chwilę, nie? Żeby nie było, że nie puściłem. Witam, witam was bardzo serdecznie w tym y, najnowszym filmie. E, pierwsze prasowanie słomy w tym roku. E, od wuja po jęczmieniu już sprasowałem pięć hektarów, <clears throat> czy tam sześć. Teraz jesteśmy u pana e, Stanisława, pana Stacha. E, też od niego bierzemy z jęczmienia, bo oni do świn nie potrzebują. E, to my zbieramy.
No i jedziemy. Naprasowałem dzisiaj już około stówki rolek. Także, także jest tego towaru. Prasa na razie po tym serwisie, jak zrobiliśmy, który wam tam pokażę, co powymienialiśmy, łańcuchy, główny łańcuch napędowy od pasa i od wałów, łańcuchy z kołami zębatymi w podbieraczu, w podbieraczu z obydwu stron, no serwis konkretny, wszystko chodzi elegancko, siatkę dopracowałem teraz, że jest picobello, po prostu ma, jest tak jak powinna być, nie robi żadnych baboli, pióropuszy, jest po prostu klasa. Pan Stachu tutaj y, muci już resztę. No, y, a my czekamy na przyszły tydzień, podejrzewam, że już się coś zacznie żniw. No, a ja y, prasuję, y, prasuję po prostu jęczmień. Towaru jest. Y, no i co? I kurde, zbijam na, y, zbijam na siedemdziesiąt procent tylko dlatego, że raz zrobiłem na, sów, na stówkę i u wuja mi jeden pękł. Nie musiałem go na nowo wyprasować, po prostu był zbyt zbity, siatka pękła, nie? No, także jedziemy na siedemdziesiąt procent, cztery trzy obrota siat, cztery trzy obroty siatki, no bo jednak to jest, to pręży jęczmień bardzo, także siatki trzeba trochę więcej niż normalnie w słomie. Robimy sto pięćdziesiąt. Jak widać, ona teraz tem sprężyny wyskakują. To jest półzmiennokomorowa prasa, więc ona jakby komora się nie zmienia, tylko z, ten, ten jakby pióropusz zaciąga się do środka i powiększa, powiększa jakby komorę. Tak mogę wam wytłumaczyć. No. Valtra, bo żniw, jak żniwa to z Valtrą prasuje. No i co? I jest kurde praca. Tak się jedzie. Wszystko na izobasie, także jest wygodnie, elektrozawory, tysiąc czterysta obrotów, pięćset na wałku, yy, jest ganc. No i zobaczcie, jak to wygląda. Nikt mi nie powie, że nie jest zbite. Jest kawał rolki. Jest zbita jak byk. Ładnie wygląda. Jest równa. Siatka się równo rozkłada, także kawał słomy jest. I tak można prasować. I na razie jest wszystko dobrze. I się cieszę, że się nic nie dzieje. Serwis był potrzebny. Dobrze, że był. Po pięciu sezonach należało się tej prasie po prostu, żeby, żeby ona chodziła kolejne lata tak niezawodnie. Bo przez te lata nic się nie działo. Jedno łożysko poszło nam w siano kiszące, ale to już zmęczenie materiału było. Tyle snopków zrobione.
No i teraz zrobiliśmy ten serwis i miejmy nadzieję, że się nic nie będzie działo. Na zapas jeszcze sobie dwa łożyska kupimy. Wiemy, jak to ściągać. Teraz był problem ze ściągnięciem, trzeba było, nie mogliśmy wybić, bo wtedy co oni założyli to łożysko, ojciec tam, mnie nie było wtedy, to i tak nabili, a żeby ściągnąć łożysko z drugiej strony, no to trzeba zdjąć te też. No i nie szło go wyciągnąć, trzeba było wy-, palnikiem wypalić kulki. Dopiero zeszło, założyliśmy dwa nowe i teraz jest ganc. Otwór się zamyka, rolka się formuje. Podobno bas mamy jeszcze nawet, do, bar, nawet w dobrym stanie, bardzo dobrym stanie, że on jeszcze wytrzyma swoje, jeżeli będzie w takim, jeżeli będziemy tak go, tak dbali o to wszystko. Jedyne co w Valtrze za sto pięćdziesiąt godzin będzie trzeba zrobić serwis olejowy skrzyni, bo na tysiąc dwieście jest chyba prze, yy, w instrukcji, także to będzie trzeba zrobić, ale to już będzie, podejrzewam, że jakoś tak po żniwach, yy, przed oraniem pod rzepaki, także na spokojnie. No jednak te GoPro jedenaście mają to do siebie, siódemka mi tak nie robiła, ale jedenastka przegrzewa się, jak jest na przykład w, w kabinie ciepło yy, i się nie ma wiatru w nią. No jednak w lepszej jakości nagrywa. No, ale wracając. Słomę z jęczmienia zbieramy. Akurat yy, no zawsze z ostatnimi czasy zwykle zbieraliśmy od wuja Zbycha, od Kuby właśnie. I jeszcze od dwóch lat teraz zbieramy od pana Stacha. Się wymieniamy za gnój, nie? Yy, no i co? Yy, no i jeszcze będziemy na pewno coś tam dobierać później w zbóż. Nasze zboża jeszcze czekają, <clears throat> tak samo rzepaki. Yy, widziałem tu w okolicy, że ktoś już rzepaki trzaskał. Yy, no my czekamy jeszcze, jeszcze to nie jest to. Yy, ale już dochodzą powoli i kurde niedługo, niedługo będzie rzepak. Siatka się kończy, to przewiniemy. Tylko żeby mi się nie skończyła na... Kurwa. Chujowizna. Z tym kurde memeją, jak nie wiem. Tu jest nożyk. A, najgorzej. Dobra, no idziemy, no co? <laughs> Będę się patrzył. Najgorzej, jak ciągnie siatkę. Się nie zdąży zatrzymać. O! Dobra, trochę zostało. Czy ja to dowiążę?
Kurde? Chyba, chyba da radę. Ona się rozciągnie, nie? To nie ma, nie ma się o co martwić. Zakładamy dziada. Cyk, cyk. Pyk, pyk. Tu do góry wpinamy. Naciągamy siatkę. Zbieramy śmieci, no bo jak to zostawić na polu nie wolno. Wrzucamy. Bierzemy nożyk. Bo ile razy już zostawiłem. Zamykamy to. I testujemy. Jeszcze raz muszę puścić siatkę, bo jedziemy. Gryzie od razu od jęczmienia. Operacja się powiodła. Mniejszym oporem. Także jestem zadowolony. Ile z baterii? O, końcówka. Ale jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę, subika, skomentuj. Ja na pewno będę więcej prasował. Tylko dzisiaj po prostu jest szybka akcja, bo przyjeżdża do mnie kumpel ee, i mamy jedną robotę do zrobienia na chacie. I tata się ze mną zamienia na prasowaniu. I, i po prostu tak wygląda sytuacja, że my tam będziemy grzebać, bo ojciec akurat tego nie ogarnia, a my będziemy to robić i... No i tyle. Widzicie, że fura już stoi. Chyba że się ze mną przejedzie jeden przejazd. To zobaczymy. Przejedzie się, a se usiądę z boku, może drona puszczę. By było fajnie. No ale yy, koniec końców dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach. Na razie, cześć.